Witam, tu Kicajek dwadzieścia dwa. Dzisiaj przedstawię historię kombajnów Vistula, które były kamieniem milowym w polskim rolnictwie. Pierwszy kombajn Vistula, model Z M S cztery, powstał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku na podstawie radzieckiego Stalin C S cztery. Produkcja ruszyła w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku, a w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku rozpoczęto produkcję kombajnu Vistula K Z B trzy A w fabryce maszyn żniwnych w Płocku. Ten nowoczesny na swoje czasy kombajn zrewolucjonizował żniwa, znacznie je usprawniając i skracając czas potrzebny na zbiór zbóż. Vistula K Z B trzy A szybko zyskała popularność nie tylko w Polsce, ale również za granicą. Była eksportowana do krajów takich jak Wenezuela, Grecja, Syria, Francja, Maroko, Brazylia i Kuba. Kombajn ten posiadał wyższy stopień mechanizacji niż Z M S cztery, co umożliwiało efektywniejsze żniwa. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku Vistula została zaprezentowana na Międzynarodowych Targach Poznańskich, gdzie spotkała się z dużym zainteresowaniem. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku wprowadzono zmodernizowaną wersję Vistula K Z B trzy B. Zastosowano w niej zbiornik na zboże o pojemności około jeden i trzy dziesiąte metra sześciennego oraz hydrauliczny układ kierowniczy, co znacznie poprawiło komfort pracy operatora. Dodatkowo, wersję tę można było wyposażyć w prasę do słomy P S cztery, choć była ona dość awaryjna. Vistula K Z B trzy B była produkowana do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku, kiedy to z taśmy produkcyjnej zjechał ostatni egzemplarz z numerem seryjnym dziewiętnaście tysięcy. Vistula była kombajnem wszechstronnym, który mógł być dostosowany do różnych warunków. Przykładem była wersja K Z B trzy R, która dzięki specjalnym gąsienicom mogła pracować na podmokłych terenach, zbierając ryż w Brazylii i na Kubie. Kombajn Vistula był również wyposażony w workownicę z separatorem ziarna, co pozwalało na skuteczne oddzielanie nasion od zanieczyszczeń bez konieczności zatrzymywania maszyny. Był to blaszany cylinder zaopatrzony w sito z otworami, który wymagał obsługi przez co najmniej dwie osoby. Mimo swojej popularności i wszechstronności, kombajn Vistula K Z B trzy B z czasem stał się niewystarczająco wydajny dla większych gospodarstw. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku produkcja została zakończona, a miejsce Vistuli zajęły nowocześniejsze modele, takie jak Bizon Z zero cztery zero, Z zero pięć zero i Z zero pięć sześć.
Kombajny Vistula były kamieniem milowym w mechanizacji polskiego rolnictwa. Umożliwiły one szybsze i bardziej efektywne żniwa, zmieniając oblicze polskich pól. Choć dziś są rzadko spotykane, pozostają ważnym elementem historii rolnictwa. Subskrybuj Kicajek dwadzieścia dwa. Za tydzień opowiem o kombajnie Bizon, który stał się hitem w Polsce.